Sytuacja rynkowa jest coraz lepsza, ale ciągle czekamy na takie duże pobudzenie rynku. Ciągle brakuje nam przetargów na autobusy z alternatywnymi napędami w większych ilościach. No i też y, jako dostawcy odczuwamy pewien niedosyt, brakuje nam przetargów liniowych, w których odnosiliśmy w tym roku już poważne sukcesy z autobusami z tradycyjnym napędem diesla, czego przykładem jest Polonus Warszawa. My możemy sprzedawać autobusy z wszystkimi napędami. Niebawem też zadebiutujemy w Polsce z premierą dwunastometrowego autobusu elektrycznego, a następnie osiemnastometrowego. Wobec tego wypełniamy wszystkie segmenty. Za mną możecie Państwo zobaczyć w pełni elektryczny, zeroemisyjny autobus Novociti Volt. A zaraz obok kolejna premiera z tej samej rodziny, Novociti Life klasy drugiej. Komponentowo spójny w stu procentach z autobusem miejskim klasy pierwszej. No, fotele pasażerskie wysokie, przystosowane szczególnie do przewozu młodzieży szkolnej, w tym również osób niepełnosprawnych, no i osób o ograniczonej mobilności ruchowej. Novociti Volt, osiem metrów długości, trzysta pięćdziesiąt kilometrów zasięgu przy jednym ładowaniu, pojemność pasażerska do pięćdziesięciu dwóch osób, autobus niskowejściowy z dużą, niską platformą, przede wszystkim charakteryzuje się nowym designem, unikalną sylwetką, łatwym dostępem do wszystkich komponentów elektrycznych, co ułatwia diagnostykę, obsługę serwisową. Po raz kolejny pokazujemy autobus gazowy dwunastometrowy CityPort. No jest to nasza propozycja, która już zdobywa pewne uznanie na rynku. Abstrahując od obecnych warunków, jeżeli chodzi o ceny paliw, no wiążemy z tym autobusem duże nadzieje, szczególnie w tych ośrodkach, w których autobusy napędzane sprężonym gazem ziemnym są aktualnie eksploatowane w większych ilościach. Grand Toro, nasza propozycja autobusu międzymiastowego w tej wersji, której widzimy, przystosowany do przewozu osób niepełnosprawnych. Bardzo przyjazny autobus, szczególnie do przewozów szkolnych i międzymiastowych na niedługich, niewielkich dystansach. Jesteśmy otwarci na wszelkiego rodzaju okazje rynkowe, na które z utęsknieniem czekamy.